Unikaj skał, kęp traw i przydrożnych rowów. Mogą one spowodować poważny wypadek.
Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie podczas driftu. Czy tym razem drift okaże się szczęśliwy, czy też nie?
To auto doskonale nadaje się do driftu. Spróbuj obrócić je bokiem na zakręcie, a nie stracisz prędkości.
No, zobaczymy. Oj, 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 przepraszam.
Jedź ostro, ale
<laughs> Pierwszy drift nie... Chyba flashback mi trochę zaświrował. No chyba troszeczkę. Dobra, nic się nie stało.
Dobra, zbliż się do linii startowej i czekaj na zielone światło.
Nie, nieudany start tylko. To był tylko nieudany start. Nic więcej.
Nieźle. Gdyby jednak udało ci się obrócić auto pod większym kątem, zdobyłbyś więcej punktów.
Dobra, no to, to może nie był wspaniały drift, ale zawsze to lepsze coś niż nic.
Świetna technika.
A i trochę nas wyniosło. Znaczy mnie wyniosło. Dobra. Mamy tam... Oj. No czy będzie jakiś zadowalający wynik? Nie, siódma pozycja. No proszę, proszę. Spodziewałem się czegoś lepszego. No ale to jest trochę wow, mój błąd. No ale zacznijmy od nowa. Jestem pozytywnych myśli. No to jest Chevrolet Camaro. Ładny Chevrolecik. Eee, no. I spróbujemy jeszcze raz. Może w końcu się uda coś ładnego wykombinować. Tutaj troszeczkę więcej prędkości. Tak, właśnie o to chodziło.
Wykonuj więcej takich driftów, a zdobędziesz kolejne punkty.
Tak, właśnie o to chodzi. O to chodzi podczas driftu. No, czy teraz uda nam się to wygrać? Chyba tak. Chyba nie ma. Nie ma po prostu możliwości, żebyśmy teraz już to prze...
Świetnie, zrobiłeś to jak należy.
przegrali. Jest! Pierwsze miejsce. Wreszcie samochód, który nadaje się do driftu, który można driftować i wykręcać ładne drifty. To jest to, co lubię. Aha, wreszcie, wreszcie, wreszcie.
Prowadzisz w zawodach. Świetnie.
I pierwsza pozycja, tak. Robię tak to jak się należy. Drugie podejście. Pierwsze było nieudane, ale nic nie szkodzi. Drugie podejście. Prawie pół miliona punktów to jest co, to, co lubię. Wreszcie są samochody do driftu, a nie jakieś tam złomy, które nie chcą driftować. Druga runda. Z przyjemnością czekam. Może za drugim albo za trzecim razem się uda.
Trasa na Lazurowym Wybrzeżu nie da ci ani chwili wytchnienia. Jest szybka, wąska i pełna niebezpieczeństw. Bądź ostrożny.
I cóż, trasa Lazurowe Wybrzeże. No, niestety, za tą trasą za bardzo nie przepadam. No ale spróbujemy.
Ładnie.
Może akurat będzie dobrze. A, troszeczkę za szybko. Trzeba mocniej przyhamować. Ach, za blisko znowu, za blisko. Uderzyliśmy tą ty- tyczkę. Eee, dobra, udało się.
Otrzymujesz trochę punktów. Ta stłuczka kosztowała cię parę...
Ach, znowu, znowu uderzyliśmy te tyczki. To jest problem właśnie, żeby przejechać tak, a nie uderzyć tej tyczki.
Pamiętaj, że im mocniej obrócisz auto, tym lepszą punktację uzyskasz.
No, zdobyliśmy ten mnożnik tylko razy dwa. Oj, czy będzie to dobry wynik? Kurde, znowu się nie udało. Dobra, jedź sobie. Razy cztery. Czy czterysta tysięcy wystarczy? A, jeszcze tutaj udało nam się wykręcić razy cztery. Jest pierwsze miejsce! Za pierwszym razem! Tak jest, tak jest, tak jest, wreszcie. O, ale tylko o tysiąc! Wow! Bardzo bliziutko, bardzo bliziutko. No.
Prowadzisz w klasyfikacji tych zawodów. Utrzymaj pozycję.
No i ostatnia runda, trzecia runda. Yeah. Jest, wreszcie. Wreszcie jest. Ten drift, na który czekałem. Wreszcie, wreszcie.
Okutama to raj dla fanów driftu. Obrócenie auta bokiem to najprostszy sposób, by pokonać tę górską trasę.
No, powiem wam, uwielbiam tą trasę. Tylko że to jest bardzo trudna trasa na drift. I zobaczymy, czy uda nam się to wygrać za pierwszym razem. Tutaj trzeba uzyskać bardzo duży wynik. I z tym tutaj nie żartuję. A, tutaj troszeczkę nie wyszło.
Świetna technika.
Nie dotknęliśmy tej drugiej pałki. Y, pałki, tyczki. <laughs> Przepraszam. Moje przejęzyczenie. Dobra, kolejne sto osiemdziesiąt tysięcy na naszym koncie. Dobra, siedemdziesiąt tysięcy. No, to jest taki wynik, wam muszę chyba na granicy. Ale zobaczymy, czy się uda, czy też nie.
Tak trzymać.
Ósmy! Dlatego mówiłem, ta trasa jest bardzo ciężka, bo musimy uzyskać chyba z milion punktów, albo osiemset tysięcy. No właśnie, siedemset tysięcy, co jest bardzo dużym wynikiem. Spróbujemy jeszcze raz. I to jest naprawdę trudna trasa. Dobrze się na niej driftuje, ale trzeba uzyskać bardzo wygórowane wyniki. No i cóż, będziemy próbować jeszcze raz, drugie podejście. Ehm, mam nadzieję, że za drugim albo za trzecim podejściem się uda. No, mówią, są dwa uda. Albo się uda, albo i nie uda. Mam takie samo podejście. Ach, dobra. Pierwszy drift się udał.
Doskonały drift. Udało ci się zdobyć punkty.
No tutaj znowu nasza ta nasza mm, tyczka druga nie została zaliczona. Tutaj troszeczkę za szeroko. Znowu widzę ma małą ilość punktów.
Doskonale, udało ci się zdobyć punkty.
Ach, fuck. A, znowu będzie ciężko, bo tutaj trzeba mieć czterysta tysięcy. Mniej więcej. Albo tutaj ten ostatni drift zrobić bardzo idealnie. Ach, jednak nie wyszedł taki super idealny, jakby się mogło wydawać.
Bardzo płynny drift.
I nie będzie! Znowu ósma pozycja. Na tym ostatnim zakręcie, gdzie są te trzy tyczki, jeżeli tam uzyskamy mnożnik razy sześć, siedem, mamy wygraną w kieszeni tak naprawdę. Natomiast jeżeli nie, to musimy próbować. Dalej, trzecie podejście.
Dobra, ustaw się i obserwuj światła.
To jest, to jest naprawdę, tutaj jest wyśrubowany wynik. Widzicie, że tam tylko niektórych tyczek nie, nie załapuję, ponieważ jestem w nich za daleko, ale można popróbować. Nikt nie mówi, że nie. Ach, nie wyszedł. Tutaj ten pierwszy drift, jest, dlaczego według mnie jest ważny? Ponieważ on tak naprawdę zaczyna całą tą sekwencję inicjacji driftu.
Czuję, że zaraz posypią się punkty.
A on daje nam pierwsze punkty. Tutaj postaram się bliżej. Tak, właśnie o to chodziło. Blisko i mamy już trzysta tysięcy punktów. To jest chyba dobry moment. I tutaj razy pięć! Kolejne trzysta tysięcy punktów. To się nazywa drift. No jak mówiłem, do trzech razy sztuka. No i jeszcze tutaj troszeczkę punktów. Już mamy, już chyba mamy zwycięstwo. Już czuję ten smak, jeżeli nie będzie dobrego wyniku. To się po prostu chyba rozkleję. Jest kolejne razy cztery, kolejne dwieście tysięcy punktów.
To twój nowy rekord.
Kolejne czterdzieści.
Ciekawe, czy uda ci się go pobić.
Jest! Udało się, pierwsza pozycja. Patrzcie, prawie milion punktów na drifcie. Tak, tak. Jest, wreszcie drift wychodzi. I w jakim stylu?
A to wszystko dzięki dodatkowi Drift Pack. Eee, no niestety Codemasters postąpiło z nami trochę jak maszynką do robienia pieniędzy. Żeby naprawdę dobrze nam się jeździło w driftach, musimy mieć samochód. Na szczęście to auto, którym jeździłem, jest dostępne za darmo. Dostaliśmy jedno auto z tego drift packu i ja się nim właśnie posłużyłem.
Dobra robota, Kamil.
I udało się wygrać.
Jesteś pierwszy. Wiedziałem, że dasz radę.
Za dużo nie powtarzaliśmy, udało się. Jest, są punkty, jest dobry wynik, jest naprawdę super. Wow. Oby tak dalej. A wiecie, co to jest? Drift. To ostatnia runda przed finałem. Fani. dwadzieścia pięć milionów będzie. Będzie spokojnie. Ale może będzie troszeczkę więcej. O, coś się zmienia. dwadzieścia pięć, dwieście czterdzieści cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt. Wow, dużo. Patryk.
Masz zaklepane miejsce w finale. Decyzja, by uczynić cię twarzą W S R, okazała się niewątpliwie jedną z najlepszych, jakie podjąłem. Chcę, byś tej nocy został mistrzem. Postaraj się zdobyć ten tytuł.
No i cóż, tak jak wspominałem wcześniej, wyzwania i zawody specjalne muszą poczekać. Ja jestem za bardzo napalony na finał. Ja już po prostu chcę tego finału wiedzieć, jak ta gra się zakończyła. Jeżeli będę mógł powrócić do wyzwań i do zawodów specjalnych, to powrócę. Natomiast na, na pewno to zrobię, ponieważ możemy to zrobić w chronologii. Natomiast e, chcę finał. Chcę finału Mistrzostwa serii E S P N. pięć rund. Ale to w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia do finału, w którym to rozstrzygnie się cała gra. Cześć.